Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale i może się nasunąć pytanie, co tutaj się dzieje? Nie znalazłam uszu renifera, więc te były najbliższe, jakie miałam. Tutaj mam też trochę światełka, jest taki mały Christmas tree tutaj się dzieje, z tą roślinką, która w sumie nie wiem, jak się nazywa, ale jest z Biedro. I pomyślałam, że wiele osób właściwie zaopatruje się już w listopadzie na prezenty świąteczne, a że teraz mamy czas, jaki mamy, czyli pandemię, może być to trochę trudne sprawić jakiś fajny podarunek naszym najbliższym osobom, przyjaciołom, rodzinie, którą pewnie spora większość z nas się nawet w tym roku nie zobaczy. Mam 10 pomysłów na super, super prezenty online i sklepy spożywcze są otwarte, Rossmann też jest otwarty, więc zawsze można kupić komuś butelkę wina albo kosmetyki, ale te pomysły są naprawdę pomysłowe, są kreatywne i na pewno zaskoczą waszego prezentobiorcę. Zawsze też możecie zamówić książkę przez internet, na przykład <laughs> moją książkę, trochę takiego promo, ale jeżeli jeszcze nie znacie moich książek, to koniecznie je obczajcie. Także zostańcie ze mną, zasubskrybujcie, żebyśmy się widzieli co tydzień. Dlaczego nie? Ja bardzo chętnie z wami pogaduszkuję w każdym tygodniu. A teraz przechodzimy do rzeczy, czyli 10 wyjątkowych prezentów, które nie do końca są materialne, ale które na pewno sprawią ogromną radość tym, którymi ich obdarujecie. Jesteśmy tutaj na YouTubie, dlatego nie mogłabym nie wspomnieć o spersonalizowanym filmiku. To się wydaje banalne, ale możecie nagrać filmik na swoim smartfonie, na kamerze ze specjalnymi życzeniami, jakimiś kreatywnymi życzeniami. Wysłać go mailem, messengerem, wiadomością, gdzie tylko chcecie. Możecie nagrać się z całą rodziną, możecie nawet zrobić taki domowy vlog świąteczny i wysłać go komuś, załączyć życzenia. I jestem pewna, że jeżeli to są wasze bliskie osoby, to mega, mega docenią taki gest. Jeżeli chcecie komuś wysłać jakąś fajną, może zabawną kartkę, to wszystko można owinąć w życzenia z Canvy. Jeżeli nie znacie Canvy, to jest takie miejsce, gdzie można zrobić każdą grafikę online. Ja często się tym posiłkuję na przykład na miniatury na YouTube. I tam też mają kartki, plakaty. To jest naprawdę kopalnia kreatywności. Możecie zrobić piękną kartkę, żartobliwą kartkę, dołączyć ją do prezentu, który wysyłacie, albo po prostu wysłać jako prezent sam w sobie. Oni mają gotowe wzory, dlatego nawet nie musicie się zbytnio wysilać, po prostu wybrać coś, spersonalizować to i gotowe. Myślę, że w tym punkcie nie odkryję Ameryki, ale możecie komuś kupić e-booka. E-booka łatwo wysłać, możecie najpierw go ściągnąć do siebie, wysłać go tej drugiej osobie. Jeżeli ktoś jest książkoholikiem, jeżeli nie możecie mu dać tej prawdziwej fizycznej książki zawiniętej w papierek, e-book no na pewno też kogoś takiego zadowoli. To samo tyczy się audiobooka, też przecież możecie go przesłać albo dać komuś dostęp, żeby sobie posłuchał. I znowu możecie dołączyć piękne, spersonalizowane życzenie i voila, wspaniały prezent gotowy. Będąc gdzieś w supermarketach, na pewno widzieliście też takie malutkie karty podarunkowe do różnych platform. Są na Netflixa, są na Spotify, są też do Google Play, z tego co kojarzę. Możecie komuś kupić subskrypcję Ja bym polecała Netflixa. Czeka nas jeszcze trochę czasu w domu, dlatego fajnie zadbać, żeby ta druga osoba, pewnie ona i tak już wykupuje Netflixa, ale takie wsparcie jej subskrypcji przecież będzie super prezentem i mówi się, że najlepsze prezenty to takie, których możemy używać. I coś takiego ta druga osoba na pewno użyje z wielką radością. Wiem, że teraz wychodzi nowy sezon Korony, dlatego ja bym tą kartę po prostu zużyła. Tak, kiedyś jak byłam w gimnazjum albo w liceum, to zrobiłam mojej przyjaciółce taki spersonalizowany kalendarz na następny rok. Akurat zbliża się nowy rok, więc idealnie. I nie trzeba być Bóg wie jakim grafikiem, żeby zrobić coś takiego. To jest właściwie 12 kartek, gdzie możecie przekopiować ten układ miesiąca z internetu, dodać jakieś fajne, spersonalizowane obrazki, może nawet wasze zdjęcia z tą osobą. Potem można to wydrukować i zobaczcie, jaki to jest super, naprawdę przefantastyczny prezent. Ja zrobiłam mojej przyjaciółce ten kalendarz z jej ulubionymi postaciami z seriali, kreskówek, anime i naprawdę wyszedł mega. Na pewno ogarniacie cały system zamawiania rzeczy online, no wiadomo. Fajną niespodzianką jest zamówić coś komuś, co wiemy, że mu się przyda i dowieźć to na jego adres. Ja bym tutaj proponowała na przykład planszówki, bo znowu będziemy tyle siedzieć w domu, a wiem, że dużo osób lubi grać w planszówki. Ja na pewno. Obczajcie takie gry jak Dixit, ja bardzo lubię Chińczyka, Warcaby, szachy, Monopol. Jest mnóstwo wersji planszówek teleturniejów, które lecą w telewizji. Też je uwielbiam. Więc jeżeli wasz prezentobiorca jest osobą, która lubi trochę zdrowego współzawodnictwa, to planszówki też mogą się tu przydać, a zawsze możecie też z nimi pograć na kurniku, co jest zupełnie darmowe. A co byście powiedzieli na spersonalizowanego mema z waszym wewnętrznym żartem, z przyjaciółką, z przyjacielem, kolegami z klasy? Memy teraz przeżywają po prostu wielki wybuch i fajnie jest zrobić jakąś taką wersję ze zdjęciem waszego prezentobiorcy, z jakąś sytuacją, która była śmieszna, z jakimś fajnym faktem, który wiecie o tej osobie. Mam wrażenie, że uśmialiby się do łez. Z miłych, spersonalizowanych rzeczy to na pewno macie na swoim telefonie milion zdjęć właśnie z rodziną, z przyjaciółmi, które po prostu leżą w tym telefonie i właściwie nic się z nimi nie dzieje. Wydrukujcie je, umieśćcie w pięknym albumie, wszystko to można zrobić w Rossmannie. I to jest super prezent do wręczenia, kiedy się spotkacie, albo do wysłania pocztą. Ten punkt jest jednym z moich ulubionych i to jest tak genialne, że w ogóle jak na to wpadłam, to miałam takie Jezu, ja w ogóle sama to porobię w tym roku, to jest w ogóle hit. Zróbcie dla kogoś spersonalizowaną playlistę na Spotify'u. Można to nazwać playlista dla mojej BFF i umieścić tam wszystkie piosenki, wszystkie zespoły, które ta osoba uwielbia, wszystkie takie nuty, przy których nie może usiedzieć. Potem ta osoba może to używać do nauki, do jazdy samochodem i zawsze będzie pamiętać, że to jest taki super prezent od ciebie. Czy to nie jest genialne? I ostatni punkt nie mogłabym pominąć jako przedstawicielka poniekąd świata literatury, to jest napisać jakieś fajne opowiadanie dla kogoś. Ja, słuchajcie, często pisałam głównie dla moich takich bliższych znajomych jakieś fanfiki, jakieś takie fajne opowiadania, na przykład z tą osobą w roli głównej i na przykład z frontmanem jej ulubionego zespołu. I jeżeli czujecie się na siłach, możecie napisać takie nawet pięciostronnicowe opowiadanie, które też na pewno będzie śmieszne, na pewno będzie kreatywne, pomysłowe i jestem pewna, że ta osoba będzie zachwycona i też to jest prezent, który zostanie z nimi na lata. Przez lata będziecie to wspominać i czytać. I to było właśnie 10 pomysłowych, kreatywnych prezentów na czas pandemii. Możecie też użyć tych prezentów na urodziny, imieniny, wszelkie okazje. Dajcie mi znać w komentarzu, czy macie jeszcze jakieś pomysły, jak wam się te pomysły podobały, co będziecie dawać na prezenty w tym roku. Nie zapomnijcie, żeby zasubskrybować, zostawcie mi lajka, jeżeli podobał wam się filmik. A na dzisiaj to już tyle. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się cieplutko. Pa!